Siemano widzowie, to jest już ostatnia część. Muszę tylko sobie zawrócić, widzowie. To jest ostatnia już część. Jazda na rowerze. To już będzie 3-3. Jak myślicie, o co chodzi z tym jazda na rowerze 2, 3, 1 i 3, to po prostu były liczby, ile jeszcze na filmu zostało. No i niestety to już jest koniec tej serii. Może będzie jeszcze kilka filmów. Może po prostu mi się odechce i znaczy zachce i będzie więcej odcinków z jazdy na rowerze.
Wycieczkę dwudniową.
Mamy tu kolegę.
Nie wiem jeszcze gdzie, ale jedziemy na wycieczkę dwudniową. Tak.
Jaką?
Krzysiek jeszcze o tym nie wie, ale będziemy jechać na wycieczkę dwudniową.
Co ty gadasz?
Będziemy teraz skręcać na most, znaczy na tą kładkę, na mostek.
To jest to No.
Krzysiek!
Co?
Skręcamy!
Przecież mieliśmy na boje jechać.
A! Dobra, żartowałem. Mamy go. Jedziemy na Bojko.
Moim kolejnym pamiętajcie, że na 2000 subów robię kanał z kolegą.
Na Bojkę jedziemy!
I za niedługo będzie też kanał z kolegą Boss Pro. Boss Pro. I mam do was pytanie, czy musicie wejść na kartę społeczność, bo tam jest film, znaczy ankieta dla was. Z kim mam nagrać piosenkę Niebieskie 6? Z Boss Pro czy Oli Monster Pro? Oli czy Bo? Tak więc odstawiajcie tam. Na razie chyba zero komentarzy, potem po tym odcinku zobaczę. Czy? I zobaczymy, ile czego będzie więcej, tego czy tego. Po prostu zobaczę, ile będziecie
Dobra, ale teraz nie!
chęci.
Dobra, widzowie, jedziemy. Oj, się wywaliłem.
Widzowie, jak widziałem tamten film, to aż mi się trochę smutno zrobiło, bo okazało się, że wszystko było
Dobra, widzowie, wywaliłem się. Jadę, jadę, ale się wywaliłem. Jadę, ale się wywaliłem.
po prostu było słabo.
Dobra.
Ciągle wiał wiatr i po prostu, o Jezu, po prostu no, nic nie mogliście usłyszeć, że co tam mówiłem.
Teraz jest to.
Ale jedziemy, jest wszystko spoko.
No, więc widzowie, ogólnie kolegę Krzysiek.
Mamy tu rower.
On jest na
Pamiętacie tutaj, jak w pierwszy, czekajcie, widzowie. Dobra, muszę odwrócić. Ogólnie tutaj z kolegą jedziemy. Nie mogę wam go pokazać, bo on nie pokazuje twarzy. Może kiedyś będzie specjal, na którym pokażę. Kij wie.
Jak to jest na
O, słyszeliście, na 50 subów mój kolega pokazał.
Na 1000!
A na 1000 ja zawsze za 50. Za 1000 subów kolega pokazuje twarz. Znaczy ja już mam 1000, ale to chodzi o jego kanał, nie o mój. Bo tak to by on już musiałby pokazać tą twarz.
Więc widzowie, wbijajcie na kanał mojego kolegi Krzysztofa, czyli HAMMBER, albo wpiszcie sobie KrzysztofBox.pl i wam na pewno wyskoczy taka ikonka jakiegoś skibidi toileta i będzie napisane HAMMBER.
To jest jakaś chata zabudowana, ciekawe jak to tam
Wiesz, oto super, tak super jedziemy, tak, tak. Tak, widzicie, a to jest mój kolega taki nie wie, o co chodzi.
jeszcze lepiej.
O, to fajnie, ale wjechałem.
Są tandetne auto, Audi A7. O, ktoś jedzie. Wjedź mu pod koła.
Dobra, widzowie, jedziemy dalej. Dalej, dalej, jedziemy dalej. Teraz już
Pepe!
Czy tam jest koleta? Czy tam jest koleta?
Gdzie? Gdzie, co ja, gdzie?
Czy na boisku jest koleta? Czy mi się wydawało, czy coś w białej tam?
Ale ja nie rozumiem, co ty do mnie pierdzielisz. Dobra, wjeżdżamy.
Ej, ciekawe, czy teraz zrobili automatyczną bramę.
Po jednym dniu!
Nie, nie zrobili automatyczną.
Widzowie.
Albo... Dobra.
Cześć, mój kolego się. Jak ten film będzie miał 11, znaczy 10 minut, to go zakończam. Co prawda jeden mój film miał 20, ale wtedy nie myślałem o tym. Teraz po 10 minut taki film będzie trwał.
Poza idziemy o fakcie. Na tamten obiekt.
Audi A7, Audi A7.
No więc widzowie, zostańcie do końca. Na końcu albo
Ciężko jedzie. Ja wiem, że taki wiaterek trochę, o, słoneczko. To Sasza ta.
to, że mogę powiedzieć, żebyście napisali serduszko, albo mogę powiedzieć, żebyście tak samo jak jest. To się stało. A tak samo jak jest tutaj.
Mam rękawiczki. A drugie te rękawiczki widać, tak, widać. Piękne rękawiczki. Wziąłem te.
Dobra, widzowie,
Patrzcie, mam taką ładną saszetkę. Taka sama akurat jest brelok, Tyśka, oczywiście Pytysio. Jeszcze podwojanka, kaminka. Taki bilansik. Idziemy, pamiętajcie, dawajcie suby, lajeczki. I za niedługo będzie trailer do piosenki Niebieskie 6. Mogę wam taki podtrailer śpiewać. To jest niebieskie 6, niebieskie 6, niebieskie, niebieskie 6, niebieskie 6, niebieskie 6, 6, 6, niebieskie. Taki podtrailer. Zaśpiewałem was teraz taki podtrailer, żebyście wiedzieli, z czym będzie ta piosenka się jadła. Patrzcie, jesteśmy na stadionie. Czekajcie, muszę podejść. Jesteśmy na stadionie Mewy Goliszów. I może być, widzowie, że tak, że ktoś mieszka tu właśnie, gdzie ja. I może być tak, że ktoś tutaj z Mewy przyjedzie. Spotka, mamy już 7 minut. Czyli zostało nam jakieś jeszcze 3 minuty.
Kim jestem? A to nie będzie. Ale no dobra.
Tak. Tutaj mój Paweł.
Mogę
A tutaj mojego kolegi Paweł.
okolice, w której będę przez teraz dłuższy czas.
Wiem, że trochę...
Krzysiek, tutaj na tym boisku będziemy przez jakiś długi czas teraz, dlatego, bo ja moim widzom mówię, że jakby będziemy tutaj przez dłuższy czas, to jak coś to mogą mnie znaleźć.
Co? Spoko. Nie wiadomo, czy w ogóle ktoś tam...
Dobra, dobra.
Ten, słuchajcie, wiem, że ten film teraz będzie taki mega nudny, ale jak chcecie, to mogę jeszcze, jeszcze, jeszcze potem nagrać film, jak jeździmy na rowerach, tylko to będzie po prostu inna nazwa, czyli luźna jazda na rowerach. To będzie jedna część. To są jakieś ćwiczenia, nie wiem, ktoś się jeszcze używa. Nie wiem, pamiętajcie, że jeszcze... No nie wiem, co ja gadam. Teraz to gadam. Patrzcie, jakie boisko mają. Właśnie, nigdy sobie nie wiem, żartuję, czułem, czego właśnie nie piłkarze. Bo woli Zagłębie, no ale to jest. Ostatnio z kolegą tam byliśmy. Idziemy, znaczy nie tam chyba mieście, tylko tam przy tamtej bramce. Idziemy. No i zaraz się żegnamy. Ale jak widzicie ten film, to prawdopodobnie tak, Społeczności.
Że Że jakiś jak
Co? Słuchajcie, na karcie społeczności prawdopodobnie już jest odliczanie. Nie? Znaczy nie odliczanie, przepraszam. Na karcie społeczności już się pojawiła pewnie nowa społeczność pod tytułem Sorry, że takie słabe, ale zaraz leci następny. Tak, bo tak będzie, leci następny filmik. Tak więc trzymajcie się, widzowie, zostawcie subika i lajka. Ja byłem HAMMBER z kanału Rymex. Ja was żegnam. Pa, pa.